Hejcia, witam w kolejnym vlogu. Słuchajcie, czeka nas troszeczkę ciężki tydzień, dlatego że pracuję dosłownie przez cały tydzień na nockach. Cały dzień będzie trochę inaczej wyglądał niż zwykle, no bo trzeba będzie też się wyspać. Zobaczymy, co się szykuje. Dzisiaj poniedziałek, sprawdzamy, jak waga. No i jedziemy na trening. O wow, tak szczerze, trochę nie wierzę. Zszedł mi dosłownie kilogram od zeszłego tygodnia. Nie podejrzewałam tego, także na plus. Redukcja still ongoing, także wiecie. Dobrze, no lecimy dalej. Tak docelowo planuję 60 parę kilo z hakiem. Startowałam od zeszłego roku z ponad setki trochę. Planuję film, żeby podsumować na obecną chwilę, jak to wygląda, bo jest różnica wow. Wow. Jest kolosalna różnica, odkąd zaczęłam. No i co, zawsze jakaś motywacja dla innych będzie, nie? I lecimy. Śniadanko. Dzisiaj jemy śniadanko, tak. Wow. <laughs> Dobra, bierzemy się za robienie tortilli. <laughs> Jadę na trening na 11, bo trener mi się rozchorował, także dzisiaj nie muszę się, że tak powiem, spieszyć. Także ja z reguły zawijam sobie to tak ala, jak ala pita kebabowa, kebaba. No i jem, nie? Smacznego. Płynne żółteczko. Dobra, dopijamy kawkę. No i co? Lecimy na trening. <laughs> Dało się wyjść z domku. Jest zimno. Jest tak odczuwalne -2, także... A że jedziemy limuzyną, aka tramwajem. <laughs> No to trzeba, wiecie, wyjść wcześniej, trzeba się niestety ogarnąć. Będzie dzisiaj dobry trening. Zrobimy takie... No zobaczmy, co zrobimy. Myślę, że z ostatniego planu pojadę z dołem. Może sobie wstąpimy do Pepco i do Action. O, to jest dobry pomysł.
Ładne. Ej, nie mogę uwierzyć. Patrzcie, ile tego jest. O mój Boże. No, cóż, jest dopiero luty przed walentynkami. Dobra, czas sobie ugotować jakieś jedzonko. Dzisiaj na obiad makaroni, polędwiczki z kurczaka, papryka, sosik na bazie serka łaciatego. Także zaczynamy. Wyszło. Dobre jest. Ogólnie to jestem pozytywnie zaskoczona, że wyszło tak dobre. Czuć ten serek meksykański. W sumie na tym mi zależało, a myślałam, że będzie takie strasznie mało sosowe, ale dodanie skyra na pewno pomogło, że jest to, no jest tego jakby sosiku więcej, nie? Ale polecam, zróbcie sobie, naprawdę dobre. Hejcia, witam we wtorek po pierwszej nocce. Oh. Był kryzys. Był kryzys, ale będzie tylko lepiej. Wcześniej wstałam, więc po południu na pewno drzemka. Drzemka po południu 100%. Idę sobie zrobić kawkę, śniadanko, trochę pochilluję, no i co? Dzisiaj w planach trening. Pamiętajcie, pozytywne nastawienie dużo daje. Mamy kawusie i mamy niezwiniętego wrapka, także smacznego.
I melt in your hands, soaked in sweat when we dance. I fall to my knees, baby. Wanna get you alone, I'm not ready to ignite. I want us to go on, now, turn up every light, baby, burn me to.
Robimy unboxing. To już jest prawie <laughs> otwarte, także... Szczęśliwe dziecko. <laughs> Dobra, jesteśmy po treningu, po wszystkim odpoczęliśmy. Teraz zostaje tylko czekać do nocki, ale zrobimy sobie coś dobrego na jutro. I może na pojutrze, w sensie na 2 dni. Fit tiramisu z przepisu Ani Karcz. Nigdy tego nie próbowałam przepisu. Jest to dosłownie 5 minut roboty. Najtrudniejsza rzecz jest to dosłownie zblendowanie wszystkiego razem. Weźmiemy jeszcze dodatkowe słodzidło. 150 gram skyra, szczypta cynamonu, odrobina soli, 2 kopiate łyżki słodzidła. I blendujemy. Dobra, chyba uzyskaliśmy całkiem dobrą konsystencję. Miała być ona bardziej taka lejąca się, nie aż taka zbita bardzo. Może dodam jeszcze odrobinkę wody, ale to już jest... No myślę, że to już jest to. Mamy przygotowaną kawę, w której będziemy maczać biszkopty. Dobra. Mamy gotowe. Porcja jest no duża, ale i kaloryczna. W sensie moje początkowe wyliczenia trochę mogły się mylić. Na całą noc do lodówki. Jutro wam dam znać, czy w ogóle jest to dobre. Dzisiaj naszła mnie ochota na łososia, więc zrobiłam sobie dzisiaj tortillę z łososiem. Także widzieliście, prosta sprawa. Bardzo dobra też. W ogóle chciałam wam pokazać. Kupiłam tą podusię z Pepco z napisem Love. Po prostu, żeby była taką dekoracją na kanapę. No jest przesłodka. Ja ją uwielbiam. I co? Robimy szybki unboxing. Oshinoko tom 13 razem z podstawką pod kubeczek. Dobra. Testujemy tiramisu zrobione wczoraj. Mięciutkie. Ładnie pachnie. Troszkę za dużo kakao mi się na górze wsypało. Brakuje słodzidła. Za mało słodzidła dałam. Ale poza tym, ej, dobre jest.
No i dobre wyszło. No, kurde, myślę, że będę częściej robić. Jedyny minus, całość. Ma trochę ponad 900 kalorii. Morale po trzeciej nocce trochę spadły. Trochę czuję już niedospanie, także powoli się zaczyna kryzys tygodniowy. Wczoraj dorwałam pierwszy raz w Żabce tą kawę, kakałko od dzika, także chcę sobie to przetestować. Zobaczymy, jak w ogóle smakuje. Ej, dobre, jest lepsze niż się spodziewałam. Słodkie, bardzo słodkie. Smakuje, jakbyście kakao zmieszali z białkiem śmietankowym. Fajna alternatywa, kurde, myślę, że częściej sobie będę kupować. Jeżeli komuś brakuje białka zamiast kawusi rano, oj tak. Dałabym temu takie 8 na 10, naprawdę. Witam w sobotę, tydzień minął po prostu szybciutko, ja się cieszę. Za dużo nie zrobiłam, ale that's okay. Po prostu takie tygodnie muszą być. Dzisiaj na siłowni szybkie bieganko, 5 km. Poszykuję się na bieg walentynkowy, także po prostu, żeby przyzwyczaić płuca i wszystko. Mały shopping, sprzątanie mieszkania, super sprawa. No i co? I montowanie. Będę dzisiaj kończyć montowanie właśnie tego vloga, także
John jest Irlandii, niesamowity inżynier pracujący na najwyższych szczeblach.
mamy wieczorek, ale to nic. Udało się dorwać w Żabce. Także co? Chcę go przetestować, bo liczę, że będzie dobry. Co prawda ma cukier, ale that's okay. Ludzie mówili, że taki 6-7 na 10. O Jezu, jaki słodki. Smakuje jak rozpuszczone Skittlesy trochę jabłkowe w cukrze. Syrop cukrowy ze Skittlesami z cukrem. 3 na 10.